Hejka, mam na imię Kasia i witam Was na kanale Psi Głos. To jest druga część żywieniowego Q&A, więc jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to koniecznie nadróbcie. Link jest na górze i w opisie pod filmem. No i właśnie, dzisiaj odpowiem na kolejne Wasze pytania dotyczące psiej diety. Przypomnę, że jeżeli chcecie brać taki czynny udział w tym, jak wyglądają nasze odcinki na YouTubie, to koniecznie obserwujcie nas na Instagramie, bo właśnie tam często zbieram różne pytania od Was. Też od razu dodam, że jeżeli jesteście zainteresowani tematem żywienia psów, to odsyłam Was na moją stronę psiglos.pl, gdzie znajdziecie e-booka Żywienie psa, jak wybrać najlepszą karmę, e-booka Przepisy na zdrowe przekąski dla psów oraz kurs Bliżej Natury, czyli kurs o tym, jak urozmaicać dietę psa. Przejdźmy już do pytań. Pierwsze pytanie. Dlaczego podając psu surowe jajko mamy uważać, żeby żółtko nie połączyło się z białkiem? Chodzi tutaj o to, że w białku, w surowym białku znajduje się związek antyodżywczy, który nazywa się awidyna. I awidyna ma silne właściwości do wiązania biotyny. Biotyna jest to oczywiście bardzo pożądany składnik i w diecie psów, i kotów, i człowieka. No, biotyna jest oczywiście najbardziej znana z tego, że bardzo poprawia kondycję skóry i sierści, więc biotyna w dużych ilościach znajduje się w żółtku, a właśnie awidyna w białku. I o ile kiedy podamy psu całe jajko, delikatnie, wiecie, rozbijemy skorupkę i wylejemy jajko do miseczki, czy na talerzyk, czy jakkolwiek inaczej, to wtedy pies zazwyczaj na początku wylizuje sobie całe białko, czyli połyka to białko i psy mają oczywiście bardzo niskie pH w żołądku, więc ta awidyna przechodząc do żołądka psa jest po prostu bardzo szybko unieszkodliwiana, więc potem kiedy pies już zacznie lizać i zjadać żółtko, no to ta biotyna jak najbardziej potem będzie przyswojona przez organizm psa. Natomiast kiedy podamy psu na przykład takie rozbełtane jajko, wtedy właśnie ta awidyna wiąże się z biotyną i biotyna jest po prostu niedostępna dla organizmu psa. To nie sprawia, że jajko już nie jest wartościowe dla psa, albo że jest, nie wiem, toksyczne czy niebezpieczne. Absolutnie nie, dalej to jest bardzo zdrowy produkt dla psa. Natomiast żeby pies czerpał pełnię korzyści wynikającą ze spożywania jajka, no to właśnie powinniśmy nie dopuszczać do tego, żeby to żółtko z białkiem się połączyło. Jeżeli wasz pies nie je tak jak Wam opowiedziałam, czyli nie jest tak, że najpierw wylizuje białko, a potem dopiero bierze się za żółtko, czyli właśnie je w odwrotnej kolejności albo miesza po prostu to wszystko ze sobą, to możecie tak robić, że na początku wylewacie psu do miseczki białko, niech on sobie to zje, a potem dopiero żółtko. Można też podawać samo żółtko, ale białko też jest bardzo wartościowe, więc szkoda wyrzucać. Więc właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Ja często jak pokazuję jakieś krótkie filmy, O urozmaiceniu miski psa to tylko wspominam o tym właśnie, żeby uważać, żeby nam się nie połączyło białko z żółtkiem. Zwykle po prostu nie ma czasu, żeby to wszystko dokładnie wytłumaczyć, no ale już macie odpowiedź i też na kanale jest cały odcinek właśnie o jajkach w diecie psa, więc zapraszam do oglądania tamtego materiału. Tam są dużo bardziej jeszcze szczegółowe informacje właśnie o jajkach w diecie psa. Kolejne pytanie, czy karma Dolina Noteci Superfood suszona i mokra mają dobry skład według Ciebie? Jeżeli chodzi o karmę Superfood z Doliny Noteci, tą mokrą, analizowałam już jej skład, jest o tym odcinek, więc znowu będziecie mieć link na górze, link na dole, koniecznie obejrzyjcie. Natomiast no, weźmy pod uwagę, że jest to jednak konserwa, więc nie jest to najświeższy możliwy sposób żywienia psa. Natomiast ta karma suszona jest bardzo interesująca. Tutaj mam przed sobą skład, też Wam tutaj wkleję. Skład jest w porządku, jak najbardziej. Tu mamy kaczkę na pierwszym miejscu i w tej kaczce to jest mięso, serca, wątroba, żołądki, potem mamy wołowinę i to też jest mięso, serca, żołądki, kurczak też mięso, serca, wątroba, wieprzowina, mięso, płuca, nerki, no i dalej już mamy dodatki, tłuszcz z kurczaka, jaja, skrobia grochowa, bataty i tak dalej, i tak dalej. I są różne jeszcze dodatki w tej karmie. Natomiast więc skład jest jak najbardziej w porządku, tylko jakby taką cechą wyróżniającą tą karmę jest to, że to nie jest karma ekstrudowana. Jest to karma suszona, to jest karma suszona powietrzem i jest to znacznie bardziej delikatny proces wytwarzania karmy niż właśnie ekstruzja. Najwięcej karm jest właśnie produkowanych w procesie ekstruzji. Jest to bardzo intensywne przetwarzanie w surowcu w skrajnie wysokich temperaturach, wielokrotne, też w skrajnie wysokim ciśnieniu, natomiast suszenie powietrzem jest procesem dużo bardziej delikatnym, więc ta karma jest mniej przetworzona, jest lepiej strawna, ma więcej składników odżywczych, więcej zachowuje się też naturalnie występujących witamin i minerałów, więc generalnie jest lepszym wyborem niż karmy ekstrudowane. Generalnie ta karma z Doliny Noteci, ta suszona właśnie, znajduje się w moim rankingu najlepszych karm dostępnych na polskim rynku. Ten ranking zamieściłam w moim e-booku Żywienie psa, jak wybrać najlepszą karmę. Nie jest to karma, która jest na przykład w pierwszej trójce, ona generalnie jest w pierwszej dwudziestce, ale jest w tym rankingu. To nie jest najlepsza karma, jaką tylko możecie kupić swojemu psu, natomiast jest naprawdę fajna i warto na nią zwrócić uwagę. Jeszcze wracając do tych karm mokrych z Doliny Noteci, tutaj zwróćcie uwagę, że w zależności od smaku ten skład trochę się różni, więc wybierając tą mokrą karmę dla swojego psa, jeżeli chcecie w ten sposób karmić psa, też zwróćcie uwagę na to, że każdy smak ma inne zawartości mięsa, więc musicie zajrzeć na te składy i po prostu wybrać ten smak, który ma najwięcej mięsa. On będzie najbardziej wartościowy. Kolejne pytanie też o karmach. Jaka jest najlepsza sucha karma dla psa? Słuchajcie, zdradzę Wam to, jaka według mnie jest najlepsza sucha karma dla psa. Według mnie jest to karma Zeno, Zenu. Nie wiem, jak to dokładnie się czyta, ponieważ na końcu są dwa O, więc nie wiem, czy to jest Zenu czy Zeno, ale właśnie o tą karmę chodzi. Natomiast nie jest to karma ekstrudowana. Właśnie tak jak Wam przed chwilką mówiłam, karmy mogą powstawać w różny sposób. No i generalnie, kiedy najczęściej mówimy o suchej karmie, mamy na myśli karmę ekstrudowaną, ponieważ wśród suchych karm właśnie no, zdecydowanie przeważają karmy ekstrudowane. Natomiast do wora tych suchych karm możemy też wrzucić na przykład karmy tłoczone na zimno, pieczone, suszone powietrzem i też właśnie liofilizowane. No i właśnie karma Zenu jest karmą liofilizowaną, ma świetny skład, więc nie dość, że powstaje właśnie w procesie liofilizacji. Generalnie liofilizacja, no karmy liofilizowane, produkty liofilizowane, one mają prawie takie same właściwości jak świeży produkt. One zachowują witaminy, minerały, zawierają, wiecie, te wszystkie składniki odżywcze, składniki ogólnie wszystkie biologicznie czynne, właśnie są w praktycznie takich samych ilościach jak w świeżym produkcie. Więc między świeżym produktem a liofilizowanym praktycznie nie ma różnicy. Oczywiście w liofilizowanym nie ma wody, natomiast straty składników odżywczych i innych substancji są naprawdę znikome, więc są to świetne karmy. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że liofilizacja jest procesem niezwykle drogim, więc no, to powoduje, że karmy liofilizowane są bardzo drogie. Generalnie jeżeli chodzi o karmy liofilizowane, pojawia się coraz więcej nowych, natomiast trzeba wziąć pod uwagę też zawsze skład. Według mnie na pierwszym miejscu, analizując karmy, powinniśmy brać pod uwagę, w jaki sposób ona powstaje, a potem zerknąć na skład. No i są karmy liofilizowane z przeciętnym składem, a Zeno, nie dość, że ich karmy powstają przez liofilizację, to składy są po prostu bajeczne. To jest praktycznie jak barf, tylko właśnie w formie liofilizowanej. Więc właśnie to jest według mnie najlepsza karma sucha dla psa. Jeżeli chodzi o karmy ekstrudowane, no nie są i nigdy nie będą najzdrowszym wyborem dla psa. Kolejne pytanie, jaki probiotyk polecasz przy wprowadzaniu nowości do diety psa? Oczywiście są dostępne takie preparaty, które można kupić w sklepie zoologicznym albo w gabinecie weterynaryjnym. Natomiast ja lubię, wiecie, sięgać po świeże, naturalne produkty i właśnie jak najbardziej możemy też znaleźć wśród świeżych produktów produkty, które mają silne działanie probiotyczne. I dwa produkty, które najbardziej polecam, to po pierwsze surowe mleko kozie. Jeżeli tylko macie dostęp do takiego produktu, to naprawdę warto to podawać psu i to regularnie. Nawet jeżeli nie jesteście na etapie jakichś zmian karmy, wprowadzania nowości, to warto regularnie podawać psu właśnie surowe mleko kozie. Ono właśnie świetnie działa na ustabilizowanie i na różnicowanie mikrobiomu w jelitach psa, a od mikrobiomu jakby zaczyna się naprawdę dużo. Od tego zależy, jak funkcjonuje układ pokarmowy psa, od tego zależy, jak funkcjonuje układ odpornościowy psa. Są nawet powiązania między mikrobiomem jelitowym a zachowaniem albo przewlekłymi chorobami takimi jak cukrzyca czy otyłość, więc naprawdę warto dbać o ten mikrobiom. I właśnie surowe mleko kozie jest mega, mega zdrowe. Ono jest bardzo lekkostrawne, jest smakowite, psy lubią po prostu mleko kozie. No i przede wszystkim takie surowe mleko kozie zawiera mnóstwo probiotyków. Nie jest to produkt, który jest super łatwo dostępny, bo zazwyczaj najłatwiej go kupić, kiedy wasz sąsiad na przykład ma kozy, albo może sami macie kozy, ale też można trafić na bazarach i targach surowe mleko kozie. Jeżeli kupicie mleko kozie takie z marketu, no to ono będzie prawdopodobnie pasteryzowane, czyli poddane wysokiej temperaturze, żeby właśnie zabić drobnoustroje, właśnie też te dobre bakterie, no więc ono jakby nie jest szkodliwe dla psa, natomiast nie ma już takich silnych właściwości probiotycznych. Więc jak tylko macie gdzieś dostęp do surowego mleka koziego, to naprawdę warto kupić. A drugi produkt, który polecam, jeżeli chodzi o probiotyki, też jest związany z mlekiem kozim i jest to jogurt kozi. Jogurt kozi jest już dużo łatwiej dostępny gdzieś w sklepach po prostu, nawet w większych marketach bez problemu znajdziecie naturalny jogurt kozi i też jest to świetny produkt, który ma silne działanie probiotyczne, jest lubiany przez psy, jest łatwostrawny, rzadko wywołuje alergię, więc świetny, świetny produkt dla psa. No i też super się sprawdza, żeby na przykład rozsmarować na macie do lizania. Kolejne pytanie, czy psy mogą jeść pyłek pszczeli? Pyłek pszczeli jak najbardziej możemy podawać naszym psom. Jest to produkt mega zdrowy, to jest taka naturalna multiwitamina. Pyłek pszczeli zawiera witaminy, minerały, zawiera aminokwasy, enzymy, różne grupy przeciwutleniaczy. Naprawdę jest to produkt bardzo zdrowy. Możecie go dodawać do miski psa niezależnie od tego, czym pies na co dzień jest karmiony. Najlepiej, jeżeli przed podaniem rozpuścicie go w wodzie albo w czymś innym, możecie nawet w tym mleku kozim jak najbardziej, ale warto właśnie, żeby ten pyłek był rozpuszczony, ponieważ wtedy znacznie lepiej po prostu pies wykorzysta te cenne substancje, które się w nim znajdują. No i znowu, nie jest tak, że jeżeli nie rozpuścicie tego pyłku, to on jest szkodliwy dla psa. Jak najbardziej też pies może zjeść. Ja też czasami zapominam i po prostu już posypię ten pyłek pszczeli po posiłku psa. To też wtedy będzie z korzyścią dla psiaka, tylko po prostu on się lepiej wchłania, lepiej działa, kiedy jest podawany rozpuszczony. Też pyłek pszczeli jest znany z tego, że łagodzi objawy alergii, szczególnie alergii środowiskowych. Więc kiedy mamy ten sezon na przykład pylenia traw, wiecie, wśród psiaków też są osobniki, które mają alergię po prostu na pyłki i właśnie podawanie psu pyłku pszczelego, tylko najlepiej z waszej okolicy, z jakiejś lokalnej pasieki, działa jak taka naturalna terapia odczulająca, więc to jest naprawdę świetny produkt, tylko właśnie żeby odczulić psa na pyłki, które go uczulają jakby w waszym środowisku, warto jest wybierać pyłek, który jest z waszej okolicy. Kolejne pytanie, czy mogłabyś coś powiedzieć o kaloriach pochodzących z białek i z tłuszczów w diecie barf? Generalnie niezależnie od tego, czy karmicie psa barfem, czy w inny sposób. Taka najbardziej odpowiednia dla psa dieta, taka najbardziej naturalna, takiej jakiej pies potrzebuje, jest to dieta, w której około połowa kalorii pochodzi z białek, a druga połowa z tłuszczów. Więc to powinno być tak mniej więcej pół na pół, tylko nie chodzi o objętość tych białek i tłuszczów, tylko o ich kaloryczność. Pamiętajcie oczywiście, że tłuszcze są dużo bardziej kaloryczne niż białka, więc zasada jest taka, że 50% około, bo to pamiętajcie, że jeżeli będzie 2% w tą czy 2% w tą, nic się nie dzieje. Tutaj mówię o zdrowych psach. Pamiętajcie, że jak zawsze mówię o żywieniu, o jakichś poradach, ja się odnoszę do zdrowych psów. Jeżeli wasz pies na coś przewlekle choruje, no to każde zmiany w diecie, wprowadzanie nowości, suplementów trzeba przedyskutować ze swoim lekarzem weterynarii, znaczy z lekarzem weterynarii, który prowadzi waszego psa. Więc właśnie mniej więcej połowa kalorii powinna być pokrywana z białek, a druga połowa z tłuszczów i psy mogą się obejść w ogóle bez węglowodanów. Natomiast ja lubię wprowadzać do diety psów węglowodany, ponieważ no zobaczcie, warzywa, owoce, no to właśnie są przede wszystkim węglowodany i psy potrafią trawić węglowodany, tylko właśnie należy zwrócić uwagę, że te węglowodany to powinien być dodatek do diety psa, a nie jego podstawa, co często się dzieje, kiedy karmimy psy suchą karmą. Suche karmy zwykle mają bardzo dużo węglowodanów. Więc ja jestem za tym, żeby wprowadzać warzywa, owoce do diety psa właśnie jako takie dodatki żywieniowe, ponieważ wprowadzanie warzyw, owoców niesie ze sobą mnóstwo korzyści zdrowotnych, tylko właśnie trzeba mieć na uwadze, że to jest dodatek, a nie jakaś główna składowa diety psa. I drugie pytanie, które nieco się łączy z tym poprzednim, czy do karmy pieczonej Zoja powinno się dodawać witaminy, czy wystarczą warzywa i owoce? Generalnie każdy rodzaj pokarmu powinien być urozmaicany. I tutaj było pytanie o witaminy, ale tak naprawdę często jest tak, że nawet producenci karm i wiecie, te organizacje, które kontrolują cały ten przemysł karm dla psów, jakby zwracają uwagę tylko na witaminy, minerały, białka, tłuszcze, węglowodany i koniec. Natomiast składników biologicznie czynnych, które przyjmujemy z pokarmem, są tysiące. Najróżniejsze związki o różnym działaniu, mnóstwo różnych przeciwutleniaczy, związków, które naturalnie wzmacniają naszą odporność, spowalniają starzenie, hamują rozwój nowotworów. No, jest jakby różnych związków biologicznie czynnych w pokarmie masa, więc tutaj jeżeli chodzi o to, czy powinno się podawać witaminy, generalnie otwórzmy się na to, że ten pokarm, który spożywamy, to nie są tylko kalorie, białka, tłuszcze, węglowodany, witaminy, minerały, tylko jest to mnóstwo innych składników, które w najróżniejszy sposób oddziałują na nasz organizm. Generalnie jeżeli chodzi o witaminy w karmach, one właściwie, wiecie, tyle ile pies potrzebuje tych witamin, to tyle karma pełnoporcjowa powinna mieć tych witamin, natomiast różnie z tym bywa.
I badania dowodzą tego, że na przykład witaminy rozpuszczalne w wodzie, czyli witamina C, witaminy z grupy B, one są bardzo wrażliwe na działanie wysokich temperatur, a większość karm powstaje właśnie przez obróbkę w wysokich temperaturach i często jest tak, że już potem w tym produkcie wyjściowym, w tym, wiecie, w tej paczce karmy, którą dostaje nasz pies, już tych witamin jest dużo, dużo mniej niż być powinno, więc szczególnie na przykład jeżeli chodzi o witaminy z grupy B, warto je rzeczywiście uzupełniać, nawet właśnie jeżeli pies je już taką zbilansowaną, pełnowartościową karmę, szczególnie właśnie jeżeli to jest karma ekstrudowana, pieczona, to są karmy wysoko przetworzone. O tym, jak uzupełniać witaminy z grupy B, dowiecie się z odcinka, który się tutaj wyświetla. Można uzupełniać te witaminy, dodając do diety psa drożdże browarnicze, więc tutaj głównie jeżeli chodzi o te witaminy. No i właśnie dalej w pytaniu było, czy wystarczą warzywa i owoce. Słuchajcie, na moim kursie BLIŻEJ NATURY, na który Was bardzo zapraszam, to jest rozbudowany kurs właśnie o tym, jak urozmaicać dietę psa. Lekcja o warzywach i druga lekcja o owocach to jest tylko część kursu. Jest jeszcze mnóstwo innych kategorii produktów, które warto dokładać do diety psa. Więc jeżeli podajecie warzywa i owoce waszemu psu, super, naprawdę ekstra, ale pamiętajcie, że jest jeszcze mnóstwo innych możliwości, właśnie o których mówię w kursie BLIŻEJ NATURY. Też na kursie jest taki specjalny kalkulator, gdzie możecie sobie wszystko łatwo podliczyć, żeby mimo że dokładacie świeże pokarmy do diety psa, ta dieta była nadal zbilansowana. No mnóstwo jest różnych dodatków do tego kursu, ja to nazywam pomocami naukowymi. Chodzi po prostu o to, żeby jak najsprawniej Wam to wszystko szło, żebyście nie musieli po prostu siedzieć nad jakimiś obliczeniami nie wiadomo ile, tylko żebyście mogli się cieszyć z urozmaicania diety swojego psa. Też jeżeli chodzi o te witaminy, którymi uzupełniamy dietę psa, należy wziąć pod uwagę, że no, nie zawsze dokładanie witamin do diety psa może być zdrowe i bezpieczne. Bo na przykład jeżeli wpadniecie na pomysł, żeby do karmy pełnoporcjowej dokładać jeszcze witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, to jeżeli będziecie to robić miesiącami, latami, i też weźmy pod uwagę to, że recall karm najczęściej dotyczą przekroczonych norm, jeżeli chodzi właśnie o witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, to możemy po prostu na dłuższą metę doprowadzić do hiperwitaminozy, bo witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, one się gromadzą w organizmie, nie są wypłukiwane z organizmu, takie wiecie, wysiusiane jak witaminy rozpuszczalne w wodzie. Te witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, one potrafią gromadzić się w organizmie i jeżeli przez dłuższy czas w diecie jest ich za dużo, to one po prostu mogą stać się wręcz toksyczne dla psa. Więc z tym trzeba ostrożnie i na przykład podawanie tranu psu, który jest na karmie pełnoporcjowej, według mnie nie jest dobrym pomysłem, a na pewno nie podawanie takiej pełnej dawki. No słuchajcie, jeżeli chcecie się nauczyć, jak urozmaicać dietę psa właśnie tak z głową, żeby to naprawdę przynosiło korzyści dla zdrowia psa, żeby nie przesadzić ani w jedną, ani w drugą stronę, koniecznie dołączcie do mojego kursu. Znajdziecie go oczywiście na psiglos.pl, ale też dam Wam link w opisie. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Wpadajcie na mojego Instagrama, wpadajcie też na moją stronę psiglos.pl i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa!
Pa!